Co jest, widzowie? O co chodzi? Jakiś psychopata. Idę do policjanta szybko to zgłosić. Chodź, Fiona. Chodź, chodź, chodź. Siemanko widzowie, jak widzicie, jest ze mną moja kochana Fiona, którą w ostatnim odcinku adoptowałem, także jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam do oglądania. A ja właśnie niedawno wstałem i postanowiłem z Fioną zrobić dzisiaj challenge, że będzie ona decydować o moim dniu. Także wy zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie, a my zaczynamy. Więc widzowie, tutaj nie mogę się kąpać, a tutaj mogę. Także zobaczymy, co Fiona wybierze. Fiona, chodź, mam przysmaki dla ciebie, także bierz. Okej, mamy, czyli nie mogę się kąpać. Pierwsze zadanie za mną, teraz drugie, no to trzeba by było się ubrać. Jestem w swojej garderobie, ale żeby nie było tak nudno, to teraz zrobię tak, że Fiona będzie musiała wybrać, czy mam ubrać się w swoje ubrania, czy w ubrania mojej mamy. Więc mam przygotowane jedzonko i tak, tu będę musiał się ubrać w kobiece rzeczy, czyli w mamy, a tutaj w swoje. Więc zobaczymy. Fiona, chodź, chyba przyjdzie, nie wiem, czy ona jest moim... O, idzie. Fiona, dawaj, masz jedzonko. No i... no i dobra, więc ubieram się w mamy rzeczy. <laughs> Tylko pytanie, czy ja tam coś znajdę dla siebie, na swój rozmiar. Zobaczymy. Dobra widzowie, jestem, zaraz wyjdę, zobaczycie. No, na pewno się będziecie śmiali, ale mnie tak stopy bolą masakra, jakieś stare butki znalazłem mamy. Dobra, zresztą zobaczcie sami. Tak, to ja. No niestety. Jedyne buty, które, w które się zmieściłem, no i sukienka, jedyna, którą znalazłem. Matka jakby mnie w ogóle zobaczyła, to masakra, nie wiem, jakby zareagowała. No dobra, to co? Kolejne zadanie wykonane i teraz, jak normalny człowiek, wypadałoby zjeść. Widzowie, widzę, że Fiona już idzie, więc wpadłem na pomysł, że teraz Fiona będzie musiała wybrać, czy jemy w domu, czy na mieście. Dobra, Fiona sobie ładnie siedzi, łapki złączone. I teraz tak, tutaj jemy na mieście, a tutaj jemy w domu. Fiona, chodź. I uwaga, uwaga.
To idziemy na miasto.
Teraz niech Fiona zdecyduje, czy mamy iść do tego miasta z buta, czy komunikacją miejską. No dobra, to co, jedzenie przygotowane, tutaj idziemy z buta, a tutaj jedziemy komunikacją miejską. Także wołam Fionę, chodź na dworek. Co ona tam zobaczyła? Może to jakiś pies był? Nie wiem, coś wyczuła. Co ty tam czujesz? Ja nie wiem. Dobra, chodź, wybieraj. Okej, no to z buta idziemy, no dobra. A wy dajcie znać w komentarzu, czy macie adoptowanego pieska, czy w ogóle macie, czy nie macie pieska. No i dobra, coś znalazła znowu. Chodź, bo trzeba się najeść, jestem głodny. Skoro mamy zjeść na mieście, to niech Fiona zdecyduje, czy jemy fast fooda, czy coś zdrowego. Tutaj będziemy jedli fast foody, a tutaj będziemy jedli coś zdrowego, no normalnego po prostu, wiecie, o co chodzi. I uwaga, no niestety, fast fooda z rana. Niezdrowo, no ale dobra, skoro wybrała, to idziemy na fast fooda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, jestem tutaj z moją kochaną Fionką, moim pieskiem. Może ona zostać, czy nie bardzo? Czy nie pozwalacie na pieski?
Oczywiście, że może zostać, nie ma problemu. Ojejku, jaka ona jest słodka.
No, mega piesek, właśnie niedawno ją adoptowałem.
A co pan dzisiaj taki wystrojony?
A to, no bo taki challenge mam, wie pani, jakby nagrywam odcinek i ona decyduje o moim dniu, no i tak wyszło, że niestety musiałem się ubrać w ten kobiecy, w sumie to mojej mamy strój.
To musi być ciekawie. Proszę bardzo, smacznego i do widzenia.
Dziękuję bardzo. Ej widzowie, a gdzie jest Fiona? Przecież ona tu przed chwilą była. A tu, dobra, Fiona, chodź. Chodź, idziemy tu sobie usiąść.
No dobra widzowie, pojedzone, a teraz przygotowałem coś specjalnego. Stwierdziłem, że sobie pofarbuję włosy. Tutaj, słuchajcie, będę musiał zmienić kolor swoich włosów skina na stałe. No a tutaj na chwilę jakąś szamponetką, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Panią fryzjerkę poprosimy. Fiona już się tutaj szykuje na jedzonko, także no bierz sobie, Fiona. Wybrała to. To idziemy do pani fryzjerki, niech nam zrobi ten kolor i zobaczymy, jak to wyjdzie. A ty, Fiona, poczekaj tutaj, dobra? Widzowie, tak wszedłem, stanąłem, bo ona jakaś zdenerwowana jest, nie wiem, o co jej chodzi. Dzień dobry.
A pan co mi tam rozkłada jedzenie przed moim salonem?
Bo chodzi o to, że ja nagrywam taki odcinek, że pies decyduje o moim dniu i dlatego to rozłożyłem. Mam nadzieję, że to nie problem, posprzątam to później.
A, no dobrze. Czym mogę pomóc?
Ale super, już myślałem, że nie będę mógł tego nagrać tutaj, będę musiał szukać innej fryzjerki. Ja chciałbym zmienić kolor włosów szamponetką, tak na jakiś czas, tylko nie wiem jeszcze jaki kolor. Zapytam mojego psa i zaraz przyjdę.
Okej.
Słuchajcie, postanowiłem sobie zaszaleć. Skoro i tak to na chwilę, to można zaszaleć. Tu będzie tak, zielony, różowy i niebieski. Fiona, weź sobie tutaj coś do jedzonka, wybierz. No jak inaczej, oczywiście, że różowy. Proszę pani, mój piesek różowy wybrał kolor.
Zapraszam na fotel.
Masakra, jaki róż, proszę pani, nie spodziewałem się, że będzie taki mocny.
Tak jak pan sobie życzył, jest różowy, ale niech pan się nie przejmuje, przecież to zejdzie za kilka dni.
No niby tak, no co zrobię, challenge to challenge, nic nie poradzę, nie? To ile to tam wyjdzie za tą usługę?
No to wychodzi stówka.
No dobrze, to proszę bardzo.
Dziękuję i do widzenia.
Ja również dziękuję, do widzenia. Dobra widzowie, nie ma co płakać, w końcu zmyję te włosy. Na razie to, no dosyć śmiesznie to wygląda, ale dobra, zobaczmy, czy w ogóle tu Fiona mnie pozna. O, dobra, <laughs> chyba mnie nie poznaje. Chodź tu do mnie, Fiona, kurde się uspokój, to ja jestem. Widzowie, tak pomyślałem, że skoro już mam te włosy, mam ten strój od mamy, no to teraz zrobimy sobie jakiś fajny makijaż. Mam znajomą, która robi makijaże, więc pójdę do niej, a Fiona teraz tylko wybierze, jaki makijaż mam zrobić. Czy jakiś taki, wiecie, taki mocny, typowo kobiecy, czy jakiś delikatny. Mamy dwa talerze znowu i tak, tutaj będzie bardzo mocny makijaż taki kobiecy, a tutaj będzie delikatny, taki jakiś tam skromny. No co tak patrzysz na mnie? No wybierz sobie, wybierz coś. Dawaj. No oczywiście, że mocny. To idziemy do mojej znajomej, widzimy się za chwilę u niej. Dobra, jesteśmy już pod jej domem. Fiona, chodź tutaj. Dobra, Fionka się tutaj zajmie na ogrodzie, a my idziemy do mojej znajomej. No hejka, wpadłem na ten makijaż.
No elo, jasne, tak jak się umawialiśmy, zapraszam do mnie.
Dobra widzowie, to oceniajcie w komentarzu, jak ja wyglądam. <laughs> Masakra. Co to jest? Co mi się stało?
No co ty, Dempej, słodziutko wyglądasz.
Dobra, dzięki wielkie za ten makijaż. Ja lecę, trzymaj się.
Na razie, Dempej, żegnajcie widzowie.
Teraz to mnie w ogóle chyba Fiona nie pozna. Fiona, gdzie jesteś? O, tu jest. <laughs> Chodź, chodź, nie bój się, to ja.
No ja wiem, że poznajesz. Chodź, chodź, idziemy. Dobra widzowie, jesteśmy wyszykowani. Fiona też jest, zobaczcie, ładnie wyszykowana, kokardkę ma na głowie, zadowolona, <laughs> szczęśliwa. A tutaj taki ładny napis za nami. No i co? Idziemy do różnych ludzi, zobaczymy, jak będą na nas reagować i czy przyjmą nas w gościnę do domu. Dobra widzowie, pierwszy domek, zobaczymy, jaka będzie reakcja. Tak, zobaczcie, wzięli nas na gościnkę, także wchodzimy, no co? Dawaj Fionka, chodź, idziemy. <laughs> Zobaczymy, jak to sytuacja się potoczy. Ktoś tu z kosiarką stoi, o co tu chodzi? Ja tego nie rozumiem, ale Fiona się rozgościła już dobrze. No dobra, to ja też siadam. <laughs> Tak, mega iks de. No zobaczcie, reakcja taka pół na pół. Widzowie, zobaczcie, jak wszyscy jedzą ładnie z Fioną. Fiona ma swoje jedzonko, pizza przyjechała, no pięknie. A ta tutaj nie wiem, co kosi trawnik, czy, czy, czy o co chodzi, co ona tu widzi? Eee, ktoś mi wyjaśni, o co tu chodzi, bo nie wiem. Fiona tam <laughs> przeszkadzają Fionie, zobaczcie to. Ej, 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 Fiona, Fiona, co ty robisz? O nie, dobra, to ja już nie chcę tej pizzy. Fiona, zjedz ją sobie do końca. Kurczę, Fiona, weź się ogarnij, chodź tu, bo siary narobisz. Dobra widzowie, powiem tak, ciężko bardzo znaleźć tutaj jakiegoś właściciela, ale znalazł się pan, jest dziennikarzem, no i postanowił przygarnąć Fionę na noc. Hmm, całkiem spoko warunki mieszkaniowe, powiem szczerze. No, wygląda to zacnie. Widzowie, myślę, że mogę zaufać temu panu, dobrze mu z oczu patrzę, ale jak to się potoczy, to zobaczymy. No Fiona już się rozsiadła, jest zadowolona, to co? Idziemy i będziemy śledzić. Fiona, to trzymaj się tutaj, ja lecę, a ty baw się dobrze i uważaj na siebie. No i co, musimy to sprawdzić, nie? Co tam się dzieje, ja tego tak nie zostawię. Ale czy on nas widzi? Mam wrażenie, że on nas widzi, musimy się trochę schować. Widzowie, oni wyszli na spacer, ale nie wiem, o co chodzi. Fiona jest na dole, on jest u góry. O co tu chodzi? Fiona chce wejść, ale teraz nie wie jak. Co jest, widzowie? O co chodzi? Jakiś psychopata. O nie, ja tam lecę. Uciekaj, Fiona, proszę, szybko. Co się stało? Nie, Fiona, co on z nią robi? Chłopie, co ty robisz? Powaliło cię? Jest policjant. Idę do policjanta szybko to zgłosić. Chodź, Fiona. Chodź, chodź, chodź. Mamy go. Dobra, czeka tutaj. Chodź, panie policjancie, nie pij tej coli. Kurde, on sobie pije kolę zamiast coś działać. No dobra, może przerwę ma, niech mu będzie. Widzowie, zobaczcie, co tu się dzieje. Ja stąd zawijam. Chodź, Fiona, uciekamy. Chodź, chodź, chodź. Szybko, szybko, szybko. Fiona, Fiona, tutaj. Ej, co ten policjant robi, widzowie? O nie, dobra, uciekamy. Fiona, gdzie ty jesteś? Chodź szybko, proszę. Fiona, chodź, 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 chodź. Dobra, słuchajcie, tutaj kończymy ten odcinek. Nie widać go nigdzie. Schowaliśmy się tutaj w stodole. Fiona tutaj też cała przerażona. No ale dobra, to co? Miało być fajnie, cały dzień spędzony z Fioną, a ostatecznie takie coś. Także zostawiajcie łapę w górę, subskrybujcie, zostawcie jakiś komentarz i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, na razie.